Siema, tu Kuba. Oczywiście nie mogliśmy wysiedzieć święta, musieliśmy gdzieś pojechać, a Adam znalazł sobie takie zajęcie.
Ile można jeść? Jesteśmy na starym pałacu, znalazłem taką linę. Chyba mnie utrzyma. Tak. O, już długo się huśta, mnie ręce bolą. Pamiętajcie, żuczki, nie powtarzajcie tego. To jest... O. Kuba, chodź teraz ty. Jesteśmy teraz w podziemiach, to są ogólnie jeszcze podziemia znaleźliśmy, ale one nie są jakieś za duże, tylko tu pomieszczenie, tam dziura, tam nic nie ma, ktoś kopał. Tu są jeszcze takie małe pomieszczenia. Prawdopodobnie mogło być tu ogólne ogrzewanie całego tego. Tu mogło być jakieś kominki, bo są takie przerwy, co idą do pałacu. Więc mogło to być jakieś tam w tamtych czasach ogrzewanie. No i nie bez sensu robić taki dłuższy odcinek, bo tu tylko tak o kilka kroków i całe zwiedziliśmy. Więc no, pa. To jest front pałacu. Zobaczcie, jakie piękne filary budowali. Mamy tutaj coś, co wygląda jak grobowiec, ale nie mamy sprzętu, więc nie zjdziemy na dół. A jednak znaleźliśmy wejście. O. Teraz tu wchodzimy. Jakieś mniejsze pomieszczenie. Może też ktoś był pochowany. I jest nasze główne. No i jesteśmy w środku.